Śmigłowiec, zbliżacie się do celu. Śmigłowiec do brzozy, śmigłowiec do brzozy. Znaleźliśmy, powtarzam, znaleźliśmy Złote Miasto.
Myśląc o zaginionych miastach, cywilizacjach, od razu sobie wyobrażasz mumię.
Myślę, że mumii mamy bardzo wiele wokół.
W telewizji jest dużo mumii.
Ludzie za życia stają się mumiami na własne życzenie. Tak bardzo chcą zatrzymać czas.
To te mumie, one żyją, naprawdę. Widziałem je.
Nie bądź głupi. Gdyby żyły, nie byłyby mumiami. Przecież jedno wyklucza drugie.
Mumia to jest dojrzała babka. Ale mumia może być też mężczyzną. Tutaj trzeba uważać. Po czym odróżnić mumię samca od mumii samicy? Też nie wiem.
Może się nie obowiązują bandażami.
Mumia jest jak wino. Im dłużej leży, tym lepsza mumia.
Ja jako dziecko zawsze bałam się strasznie mumii.
No to pięknie, jeszcze jedna mumiofobka.
Każdy ma taką mumię, na jaką se zasłużył.
Jesteście najfajniejszymi nieumarlakami, jakich spotkałem.
Jaki jest sposób na spacyfikowanie mumii?
No można ją zagadać na śmierć.
Podpalić.
I to jest moment.
Idźcie się leczyć, ludziska!
To jest takie suche próchno. Ja widziałem w życiu jedną mumię w mauzoleum na Placu Czerwonym. Znaczy tam były dwie mumie, tam był Lenin i Lenin jak był malutki.
Tedi i poszukiwacze zaginionego miasta w 3D.
Wiesz co, bandażogęby? Kiedyś dorosnę, a wtedy już mnie nie przestraszysz.
Kto zna, pamięta i tęskni za Indianą Jonesem, powinien się wybrać na film Tedi i poszukiwacze zaginionego miasta.
Małgosia Socha.
Cezary Pazura.
Piotr Adamczyk, zapraszam.
Tylko w kinach.